Co to jest?
Wydaje mi się, że na ten tips powinien być nałożony żel, ale może czegoś nie dopatrzyłam. A zobaczmy, ciekawe, ciekawe, ciekawe.
No ładne w, w dolny brzeg.
Czarny żel, to o co chodzi, o co chodzi, o co chodzi? Tipsy. Dobrze, są naklejone tipsy. Aha, dobra, to jest... Yy, dobra, już wiem. Przypuszczam, że wiem. Być może to jest ten tips, który się nakleja nad, od samych skórek na bazę żelową. Że to, popatrz, Przemek, ja ci to wytłumaczę.
Ale nie no, tu, tu nie ma kolorowego, nie ma tutaj matowe.
Jest, jest, jest. Widzisz, tu jest połysk. Tu, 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 tu.
No dobra.
Widzisz, tu jest połysk. I w tej części od spodu, od, jak już tips, od spodu jest baza i jest to na paznokcia dane, nie? I od góry się tu utwardza, bo jest tips przezroczysty i tą bazę się utwardza i tu się to zespaja.
Mhm.
Tips, tips tak. Tips y, y, z bazą i paznokieć z bazą. Pomiędzy jest, ty jesteś bazą. To jest tips, to jest paznokieć. Rozumiesz?
Mhm.
I to się zespaja.
Mhm.
No. Widzisz, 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 od samych skórek, od samych skórek.
Mhm.
Więc dlatego od razu, tylko ja bym, żeby ten kolor nie odprysnął z gładkiego tipsa, ja bym go zmatowiła, ten tips od góry, żeby ten kolor się ładnie przykleił, przykleił, wniknął pomiędzy szparki, szczelinki, ryski plastiku, no ale dobra. Jeszcze bym tak, ja bym tak, zmatowiłabym, dałabym bazę, żeby właśnie kolor ładnie się przyspoił do bazy, a baza od tipsa wcześniej i żeby ona była takim, takim, takim medium, takim nie medium, takim spoiwem koloru z tipsem, żeby kolor nie odprysnął, bo tak może odprysnąć z gładkiego.
A po co?
Pamiętasz, jak się robi dual formy? Kładziesz żel do dual formy, przyklejasz i gładkiego tipsa odklejasz, a żel zostaje.
Mhm.
Mhm. Więc tu gładki tips, kolor możesz zedrzeć cały, nie? Fakt, ładnie to wygląda, tylko no wiecie, czy to będzie trwałe. Paznokcie tej stylistki okropne.
A na pewno.
Okropne.
Popatrz na swoje.
Ja nie mam zrobionych.